Występ w jednej z największych trylogii filmowych wszechczasów z pewnością pomaga w karierze, ale zarabiać jakoś trzeba. Witamy w WatchMojo Polska, a dziś przyglądamy się obsadzie Władcy Pierścieni. Gdzie są teraz? Publikujemy nowe filmy każdego tygodnia. Zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. W przypadku tej listy przyjrzymy się dziesięciu aktorom z trylogii Władca Pierścieni i sprawdzimy, co porabiali w ostatnich latach. Sean Bean. Jeżeli jakaś postać filmowa umarła, to była prawdopodobnie grana właśnie przez niego. Tak było w przypadku Boromira, jak i w przypadku Neda Starka w Grze o Tron. Chociaż Ned odegrał stosunkowo niewielką rolę w tak wielkim planie, możliwe, że jest najważniejszą postacią Gry o Tron, zarówno pod względem postępu fabuły, jak i świadomości kulturowej, a Sean z pewnością był zajęty od czasu, gdy pracował dla H B O. Wystąpił w filmach takich jak Piksele i Marsjanin, serialach na przykład The Oath i Frankenstein Chronicles, a nawet w grach wideo Civilization sześć i jeszcze w tym roku pojawi się w miniserialu wojennym B B C pod tytułem World on Fire.
I never expected to be like this. But they keep trying to kill me, you know?
Hugo Weaving. Hugo Weaving z dumą może powiedzieć, że wystąpił w dwóch najambitniejszych trylogiach filmowych wszechczasów – Matrixie i Władcy Pierścieni.
It must be taken deep into Mordor and cast back into the fiery chasm from whence it came.
Kontynuował pracę w blockbusterach, ponownie wcielając się w rolę Elronda w trylogii Hobbit, użyczając głosu Megatronowi w Transformers i występując jako Red Skull w Kapitanie Ameryka.
If they cut off one head, two more shall take its place. Hail Hydra.
Na szczęście wciąż znajduje czas na produkcję innego typu. Zdobył uznanie krytyków oraz nagrody za rolę w Projektantce i Przełęczy Ocalonych. W dwa tysiące osiemnastym roku Hugo wystąpił jako Thaddeus Valentine w Zabójczych Maszynach i David Melrose w miniserialu Patrick Melrose, gdzie zagrał ojca postaci swojego kolegi z filmowego uniwersum Marvela, Benedicta Cumberbatcha.
You didn't want to go, did you?
Cate Blanchett jest jedną z najlepiej opłacanych aktorek na świecie i nie trudno zrozumieć dlaczego. Od czasu Władcy Pierścieni Cate zdobyła dwa Oscary, trzy nagrody BAFTA i trzy Złote Globy, nie wspominając już o miejscu na hollywoodzkiej Alei Sław. Nagrody zdobyła za rolę w Awiatorze, I'm Not There, Gdzie Indziej Jestem i Blue Jasmine, z których za ten ostatni chwalona jest najbardziej.
Goodness, you are a suspicious one. Just relax.
Oprócz Władcy Pierścieni Cate świetnie radziła sobie w innych blockbusterach, o czym świadczą jej role w Kopciuszku, Ocean's eight i Thorze Ragnaroku.
Darling, you have no idea what's possible.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku użyczyła głosu Walce w Jak wytresować smoka trzy i zagrała w komediodramacie Richarda Linklatera Gdzie jesteś, Bernadette?
Ponies are cute and maybe not as much trouble as we thought.
Dominic Monaghan i Billy Boyd. Moglibyśmy podać ich osobno, ale nie do tego przyzwyczaiła nas trylogia Petera Jacksona. Billy Boyd nieco ucichł od czasu roli Pippina, występując w pojedynczych odcinkach różnych seriali i w małych, niezależnych filmach.
Is that your rubber ducky?
Dominic Monaghan był dużo bardziej zajęty, głównie produkując i występując we własnej serii filmów przyrodniczych Władca Dziczy.
Even with luck on my side, it's still gonna be like looking for a rather large needle in an even bigger haystack.
Został także obsadzony w nieznanej póki co roli w Gwiezdne Wojny Skywalker Odrodzenie, więc przypuszczamy, że wraca do blockbusterów. Z przyjemnością informujemy, że aktorzy nadal są bliskimi przyjaciółmi i często się widują, jakby wcale nie wyszli z roli hobbitów.
Supposed to stick it in the ground.
It is in the ground.
Outside.
That was your idea.
Orlando Bloom. Orlando Bloom skorzystał ze sławy, jaką dała mu trylogia Jacksona, stając się jedną z głównych twarzy epickiego dramatu historycznego i fantasy.
That still only counts as one.
Wystąpił w takich filmach jak Królestwo Niebieskie, Troja czy seria Piraci z Karaibów, po czym po prostu zniknął. Nie pojawił się ponownie w mainstreamie aż do dwa tysiące trzynastego roku, kiedy powtórzył rolę Legolasa w trylogii Hobbit.
Keohim Gangale.
Lada moment obejrzymy go w głównej roli w serialu Amazonu pod tytułem Carnival Row wraz z Carą Delevingne. A oprócz tego wszystkiego aktor związany jest z Katy Perry. Mimo różnych zawirowań piosenkarka potwierdziła zaręczyny w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tymczasem jego ekranowy kumpel Gimli, czyli John Rhys-Davies, niedawno użyczył głosu królowi Brianowi w Aquamanie.
Death to the Atlantean Hagfish!
Andy Serkis. Aktor jest niekwestionowanym królem przechwytywania ruchu.
Smeagol promised! Smeagol lied.
Smeagol to nie wszystko. Andy Serkis ma na koncie wiele innych kultowych postaci wygenerowanych komputerowo, wśród których są King Kong, Cezar i Snoke.
Soon they will all be gone. For you, all is lost.
Serkis świetnie radzi sobie również jako tradycyjny aktor. Przykładem może być choćby jego rola w Marvel Cinematic Universe jako Ulysses Klaue.
What is love? Baby, don't hurt me.
Don't hurt me no more.
Zaczął działać również zakulisowo. Wyprodukował Netflixowy film Rytuał, był drugim reżyserem trylogii Hobbit, konsultantem do spraw przechwytywania ruchu dla Godzilli oraz reżyserem Netflixowego Mowgli Legenda Dżungli. Aktor powoli przejmuje Hollywood i nie zamierza przystopować. Viggo Mortensen. Oprócz Władcy Pierścieni aktor nie lubuje się w hollywoodzkich blockbusterach. Częściej gra w mniejszych, bardziej prestiżowych filmach. Pracował z Davidem Cronenbergiem przy trzech filmach, a wszystkie z ról dały mu uznanie krytyków.
Nice bag.
A mówiąc o uznaniu krytyków, Viggo był nominowany do trzech Oscarów za pracę przy Wschodnich Obietnicach, Captain Fantastic i Green Book. Niestety, póki co nie zdobył statuetki.
Any way we could uh, maybe hit the road early next morning so we'd be home in time for Christmas Eve?
We'll see.
W tym roku zaczął kręcić swój debiut scenariopisarski i reżyserski, dramat Falling z udziałem jego i Lance'a Henriksena. Wygląda na to, że Viggo idealnie pasował do roli Aragorna. Obaj są spokojni, poetyccy i zaglądają w głąb samego siebie.
The same blood flows in my veins. Same weakness.
Sean Astin. Podobnie jak Orlando Bloom, aktor schował się od świateł reflektorów około dwa tysiące szóstego roku. Po trylogii Jacksona zakumplował się z Adamem Sandlerem i wystąpił u jego boku w pięćdziesięciu pierwszych randkach i Klik i Robisz co chcesz.
What's going on?
Well, Don and I were gonna get a cup of hot chocolate. You want us to bring you one?
Grał w różnych produkcjach, nie dostał jednak żadnej większej roli aż do dwa tysiące dwunastego, kiedy użyczył głosu Rafaelowi w serialu Nickelodeon Wojownicze Żółwie Ninja.
All right, Donnie. Put down the staff and no one gets hurt.
Od tamtego czasu mamy go już trochę więcej. Zagrał zarówno w Wirusie, jak i w drugim sezonie Stranger Things. W tym roku zagrał w Netflixowym serialu Awanturnik i pojawił się w jednym z odcinków Brooklyn Nine-Nine. Wygląda na to, że Sean Astin powraca do swoich komicznych korzeni.
Could you maybe dumb it down a bit for my friends here?
They're almost through our defenses. If we can't stop them, they'll be inside of our server in nineteen minutes.
Ian McKellen. Ian McKellen ma chyba najróżnorodniejszą filmografię wszechczasów i wciąż daje radę.
You shall not pass!
Po wielu latach od Władcy Pierścieni Ian McKellen zakończył swoją przygodę jako Magneto w X-Menach. Powtórzył jednak rolę Gandalfa w trylogii Hobbit, mimo że miał już ponad siedemdziesiąt lat. Występował też na deskach teatru, ostatnio zyskał uznanie za rolę Króla Lira. Zagrał również emerytowanego Sherlocka Holmesa i Trybika w baśni Piękna i Bestia.
Master, I just want to assure you that I had no part in this hopeless plan, preparing a dinner.
W tym roku zagra Gusa w filmowej adaptacji Kotów. W obsadzie między innymi Idris Elba i Taylor Swift.
What are you doing, Freddie? And where did you get that outfit? It's from when I was in Cats.
Facet nie odpuszcza, nadal gra i pokazuje ogromną klasę.
Oh, it's not so surprising, really.
Mankind has always feared what it doesn't understand.
Elijah Wood. A co z samym panem Frodo? Po zakończeniu przygody na Śródziemiu Elijah nie dał się zaszufladkować i jako aktor działa nieco ekscentrycznie. Mimo że ma na koncie popularne filmy takie jak Happy Feet, Tupot Małych Stóp, najwięcej jednak działał przy Wilfredzie, serialu komediowym o facecie, który widzi psa swojego sąsiada jako człowieka przebranego za psa.
Ryan, is it?
Yeah.
Got any D V Ds?
Few.
I like Matt Damon.
Niedawno zakończył pracę przy holistycznej agencji detektywistycznej Dirka Gentlego, dziwacznej historii detektywa, który rozwiązuje nadprzyrodzone tajemnice.
What the hell, man? You, what the hell? No, me, what the hell? How, how did you get in here?
Filmy i seriale to nie wszystko. Wood także współzałożył firmę producencką Spectre Vision i wyprodukował film Mandy. Jak na bohatera jednej z największych trylogii, jego kariera potoczyła się nieco nietypowo.
Here at the end of all things.
Podobał się Wam odcinek? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.